I can't miss. Diamonds on my neck and on my wrist.
Siemano, siemano. Siemano, siemano, TV Mexicano, witam was serdecznie. Pierwszy dzień, 1 stycznia 2021. No, dwie jedynki. Pierwszy, nie, trzy jedynki. 1 stycznia 2021. Tak, zgadza się. Siemano, siemano i słuchajcie. Kurde! Doszły mi słuchy, że ja piłem. O, cholera jasna. Tego to nie wiedziałem, że piłem. Musiał ktoś mi wlewać chyba, kurde, gdzieś telepatycznie alkohol do ust, no ale mniejsza o większość. Ja nie mam zamiaru się tłumaczyć 50 razy. Ja wiem najlepiej, czy ja piłem, czy ja nie piłem. Dla mnie Sylwester był trzeźwy, jestem z tego zadowolony i dumny. Kto twierdzi, że piłem, najprawdopodobniej musiał chyba ze mną przy stole siedzieć, bądź też, nie wiem, co tam, <laughs> bądź też pod stołem, no. Można i tak zrobić. Kolejny trzeźwy Sylwester, drugi już w moim życiu. Mam nadzieję, że następne też będą trzeźwe. Patrzę, gdzie tu, w którą stronę tu kurwa podążać. W tą. Także luzik. Nie mam kaca, głowa mnie nie boli i wszystko jest dobrze. A jak na boboli, to ja nie wiem. Także słuchajcie, z nowym rokiem witam was serdecznie jeszcze raz. Przede wszystkim bardzo dziękuję, że o tej pierwszej zleciała się jakaś społeczność, że posiedzieliście ze mną tą godzinkę i jest mi z tego powodu bardzo miło, bo powiem wam szczerze, że obawiałem się, że nikt nie przyjdzie, że robimy skrót, bo kurde, ten samochód się zatrzymał, nie chcę ludzi nagrywać. Przez krzaki? Do Mario. Do Mario. O, tędy. I obawiałem się, słuchajcie, że wiecie, przy tylu lajtach, gdzie Pato robił lajta, gdzie Rozpruwacz robił lajta. O, i tutaj na tym wolnym polu można swobodnie gadać. Gdzie Gracjan robił lajta. O Jezu, a tych lajtów było jak psów. O Majorze lajta to zaraz opowiem, co ja na ten temat sądzę. Więc wracając do tematu, kiedy wiedziałem, że tyle osób robi lajta i wiedziałem to wcześniej dużo, nie? No to myślałem, że kurde, no sorry, no po chuja się będę odpalał na godzinę, jak pewnie nikt nie przyjdzie, chyba że na chwilkę, no tam może z 30 osób. Okazało się, że było w przelotach nawet chyba 300, nie? Bo obserwowała to moja bliska osoba, ponieważ robiłem to lajta w Suwałkach. Niestety będę musiał, kurde, chyba robić albo zakładać drugi punkt dowodzenia, tak bym to nazwał, bo studio to za dużo powiedziane, Drugi punkt dowodzenia w Suwałkach, bo zaczyna mnie męczyć to jeżdżenie do Białegostoku na lajty i na załatwianie spraw. No bo innego wyjścia nie mam, no bo z laptopa no ciężko mi nadawać, nie mogę wielu rzeczy zrobić i kilku funkcji uruchomić, które bym chciał, na przykład właśnie nie mogłem wczoraj zrobić tego tany tany, ponieważ laptop nie chce przejmować ekranu w OBS-ie. No, niektórzy nie wiedzą, o co chodzi, ale mniejsza o większość. Chodzi o to, że po prostu na przykład nie mogę puścić obrazu z muzyki w laptopie. No, w moim laptopie oczywiście. <laughs> To nie był laptop Łosia. <laughs> No, także tak to wygląda. Więc pewnie to będzie jeden z moich celów na nowy rok. No oczywiście kolejnym celem na nowy rok to jest no, zakończenie tego prawa jazdy definitywnie i mam nadzieję, że to się odbędzie już niedługo. Tak jak mówiłem, termin wyznaczony. Zaraz po tym filmie będę już sklecał film z wczorajszego robienia muli. Co wam powiem o tych mulach? Mule są dobre, dla mnie osobiście są dobre. Minusem jest to, że jest bardzo mało mięsa w tych mulach i generalnie za taką cenę, no dobra, można to kurwa zaszpanować przy lasce i pokazać jako afrodyzjak, bądź też przy facecie. Natomiast te mule, które ja kupiłem, ja osobiście bym już drugi raz nie kupił, ponieważ jest z nich za mało zdecydowanie mięsa w tych małżach. I naprawdę więcej jest roboty i grzebania się w tych skorupkach, bądź też muszelkach <laughs> niż jedzenia, więc nie polecam wam. Co do smaku, oczywiście tak, gdybyście znaleźli takie mule akuratne, gdzie kurde tego mięsa by było naprawdę konkretny kawałek do ugryzienia, no to tak, to warto, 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 bo smak bardzo ciekawy, słodkowate, nie słonowate tym razem, słodkowate, no i sos z tego wina w połączeniu z czosnkiem, z cebulą i z tymi wszystkimi ziołami, które tam powiązałem, będziecie mieli okazję zobaczyć, to robi robotę. Sos jest naprawdę pyszny. Także raz na jakiś czas polecam, natomiast trzeba na pewno poszukać dobrych muli. Ja kupiłem na przypale. I to tyle, no. Więc mówię, ja tutaj nie wypisywałem nikogo. Przede wszystkim podziękować chciałem też, kurde, moderacji, która jednak weszła, a także innym modującym, którzy dzielnie tamten rok mnie wspierali. Mówię tu o osobach uczciwych, godnych i rzetelnych. Karinka, już nie będę wymieniał, Karinka, Drake Ross, Browiec, Kevin, Beryf, Mała Mi czasami w tamtym roku też się udzielała, na początku z tego co pamiętam. Także tych rzetelnych osób się trochę przewinęło i za to bardzo bym chciał podziękować. Oczywiście życzę też wszystkim, wszystkim, którzy wczoraj byli i nie tylko na live'ie, no przede wszystkim tego roku zdrowego, żeby wasze marzenia się pospełniały, żebyście mogli też <clears throat> No przede wszystkim, no, żebyście mogli rozwinąć to, co chcecie, jeżeli macie jakiś cel, do którego dążycie, żeby wam to się w miarę udało. Oczywiście zaraz ktoś napisze, ja mam cel zniszczyć twój kanał. O, bardzo dziękuję ci, że mi za to życzysz. No to takim osobom nie życzę tego, no ale dobra. Mniejsza o większość. Przede wszystkim też zdrowia, <clears throat> żeby ta pandemia już nie dawała nam się tak we znaki, bo jest to męczące. Myślę, że nie tylko dla mnie, ale myślę, że są ludzie, którzy na moim kanale, którzy też lubią jeździć w góry, lubią jeździć na nartach. Oczywiście to jest blokowane strasznie przez tą pandemię, więc życzmy sobie tego, żeby tej pandemii już nie było, żeby to się kurwa skończyło raz nareszcie i żeby już do tego nie wracać, do jakiejś mutacji, nie mutacji i tak dalej. No i to bym chciał chyba powiedzieć, chyba na tyle, bo wiecie, tak z dupy gadać, to czasami się o czymś zapomni. No i oczywiście Light Majora, <clears throat> moim zdaniem, bo też pytaliście się mnie wczoraj na Lighcie Majora. No a oczywiście jeszcze wspomnę o Strzale X Gaming. Light Majora, no kurde, moim zdaniem jedna wielka porażka, jedno wielkie dno. Po pierwsze, ani nie technicznie to dobrze nie było zrobione, ten light ciął, gdzieś przerywał, niewyraźny był. No dwa, nie wiem na co liczyły te dwie dziewczyny. Nie, ja wiem na co liczył Major. Major wiadomo na co liczył. Liczył, ja myślę, że Major nie liczył na tyle co na pieniądze, ale bardziej liczył na bzykanie. <clears throat> Myślę, że, bo pamiętajcie, słowo klucz, myślę. <clears throat> Bądź też słowo klucz podejrzewam, że Major raczej tam nie pobzykał, a jak pobzykał, to rachunek został dla jego wystawiony odpowiedni. I raczej póki tego rachunku nie zapłaciłby, to raczej stamtąd by nie wyjechał. No, także moim zdaniem Light Majora jedna wielka porażka, jedna z wielu. No, Pato tam rządzi, rządzi, <laughs> rządzi, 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 czy dobije do 5 koła? Może dobije, może nie. Ale rządził wczoraj, przespał się, rządzi dzisiaj. No cóż, no, ja tam powiem, no nie mam aż takiego parcia, żeby siedzieć na live'ie tyle godzin. Po prostu, no nie. Są godziny, kiedy trzeba spędzić, dać czas dla rodziny i dla bliskich, no i tyle. No, ale dobrze, no, życzę wszystkiego też najlepszego dla Pato, dla Rozpruwacza przede wszystkim również, no. No Rudy, ja już widziałem twój film, no. No, oby ten rok dla ciebie był lepszy, obyś nie zwariował, tak jak w tamtym roku. Tego ci mogę życzyć, żebyś trochę może przemyślał, Rudy, to wszystko, co się działo w związku z kanałami i z Kononem ze mną. Może będziesz miał jakieś refleksje, może ci coś do głowy przyjdzie, tego ci życzę. I aby na lepsze przede wszystkim. Dobrze, wiesz, ja się odłączyłem od Konona, ja tam nagrywać z nim nie będę, i więc masz wolną rękę, rób co chcesz. Natomiast komentować, pamiętaj, będę i nadal będę twierdził, że powinieneś założyć kanał dla Krzysztofa K., ponieważ sam nagrywa filmy.
No dla innych tych powiązanych ludzi też wszystkiego najlepszego składam, powiązanych ze szkolną, oczywiście Czarna Szprycha, oczywiście nie wiem, kto tam jeszcze, kurde, Paweł z Warszawy, Paweł, wszystkiego najlepszego. Nie wiem, czy będziesz oglądał, czy nie. Widziałem, że wczoraj streamowałeś z trasy. Gdzie ty jeździsz w Sylwestra, chłopie? Usiądź, bociana wypij. Czy tam nie wiem co, <laughs> czy kompot nawet, ale zostaw te jeżdżenie już, kurde, chociaż w Sylwestra. No i tak to wygląda, no więc mówię, Majora Live się chyba, moim zdaniem się chyba panie strasznie zawiodły. Strasznie, moim zdaniem, strasznie się zawiodły, bo tutaj było liczone na grubą kasę do podziałki, przynajmniej może po tysiaku bądź po półtora i wiecie, <laughs> no i przy okazji, no bo tam zabawy nie było żadnej, no na miejscu Majora ja nie wiem, czy ja bym chciał siedzieć z dwoma laskami, które siedzą w maskach. Nie wiem, powiem wam szczerze, że nie wiem. Które w ogóle nie są zainteresowane tak naprawdę Majorem, kompletnie. Wzięli go jako pacynkę, no i jakiego takiego miśka i ten misiek taki siedział biedny na tym swoim lajcie i liczone było na zarobek. Nie pykło, nie wyszło. No ale <clears throat> ja się powiem wam szczerze, że tego spodziewałem, bo ja nawet powiedziałem podczas rozmowy, że bodajże że z rozpruwaczem, że to może nie pyknąć, nawet dlatego, bo będą obce osoby przy Majorze i że to może nie pyknąć ten light. No i się zgodziło, ten light w ogóle nie pykł, nie wypalił. Także porażka totalna. Na pewno Major się nie przyzna i na pewno powie, że było ekstra fajnie i w ogóle zajebiście. Bigosu biedaczysko nie mógł zrobić. Pobzykać raczej też nie za darmo nie mógł, <laughs> więc naprawdę poszło chyba tylko po kosztach dla jego i tam zabawy dobrej ja nie widziałem, przynajmniej podczas live'a. Co się działo poza live'em, trudno mi powiedzieć, no. No i ostatnia akcja, no strzała X-Gaming, strzała. <clears throat> Dobre to są słowa, gdy się mówi, góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem się zejdzie. Ja wielokrotnie mówiłem na live'ach, że właśnie obserwuję również innych streamerów, bądź też gamerów i często wymieniałem, bardzo często wymieniałem strzałę X-Gaming. No i pach, strzała X-Gaming wbił się, przypadkowo wbił się do mnie na lighta, zrobił mi rajda, za którego bardzo dziękuję, też życzę mu wszystkiego najlepszego. <clears throat> No i gdy wbił się do mnie na lighta, zrobił rajda, słuchajcie, myślał, że nie skumam, skumałem, że jest rajd, dowiedziałem się, że od niego, no i gdy się dowiedział, że okazuje się, że ja dla jego subskrybuję i że go tam obserwuję i jego poczynania i tak dalej, myślę, że był miło zaskoczony, naprawdę, bo tych łapek w górę poleciało od groma, od strzały i no również mu za to bardzo dziękuję. I fajna, fajna, no fajna, fajna sprawa wyszła, bo Chłop dla chłopa łapkę w górę dał, <laughs> tak bym powiedział. No i naprawdę jestem z tego zadowolony i myślę, że przy dobrych wiatrach może się kiedyś ze Strzałą X Gaming skontaktuję, jeżeli pozwolą na to jakieś tam techniczne rzeczy, bądź też może zdobędę jego numer, bądź też napiszę na Instagrama, bądź też napiszę, nie wiem, na Facebooka czy coś, chociaż to prawie jedno i to samo. Także też byłem miło zaskoczony. I tak właśnie mija, może nie poranek, bo jest godzina 13, ale ja siedziałem do godziny 4 razem z rozpruwaczem. Nie wiem, do której rozpruwacz siedział, bo już poszedłem spać, no ale nie ma co się zrywać z łóżka w pierwszy dzień nowego roku. Nie ma to sensu. Ja zjadłem śniadanie, kawę wypiłem, no i ubrałem się i czas iść do sklepu kupić flachę, bo przecież ja piję, nie? To muszę teraz... <laughs> A, dziękuję też za rozmowę z Kubą. Z Kubą ze Szwajcarii. Miałem okazję dzisiaj z nim porozmawiać. Również Kuba, pozdrawiam cię serdecznie. Co do pozdrowień, ja je wypiszę. Mam tam tą pierwszą top dziesiątkę z wczorajszego lighta. Mam też jeszcze pozdrowienia z lighta środowego, także spokojnie ponadrabiamy z tymi pozdrowieniami. Dzisiaj będę robił bażanty pieczone, więc prawdopodobnie przy bażantach pieczonych spróbuję wymienić tą zacną top dziesiątkę, która mnie zaskoczyła. No i przede wszystkim pamiętam Kamil Kołobrzeg. Ja pierdzielę, naprawdę myślałem, że zapomniałeś mojego adresu. Okazuje się, że pamiętasz i jest mi bardzo miło z tego powodu. I dzisiaj właśnie mam się z tobą skontaktować. Fakt, o dobrze, że sobie przypomniałem. I to tak to wygląda, słuchajcie, no. Sumując, da się na trzeźwo spędzić Sylwestra. <laughs> He, kurwa, o właśnie, przypomniałem sobie. Napisał mi jeden pajac, no bo jak no można nazwać takiego człowieka, że on mi nie wierzy, że ja piłem tego szampana bezalkoholowego, czyli ten Chin Chin Free. Więc ludzie drodzy, kupiłem sobie Cincina Free za 25 zł, czy tam ile on kosztuje, tyle co te znaczy to są wina musujące, to nie są kurwa szampany przecież, nie? Kupiłem sobie Cincina za 25 zł, po czym go wylałem do zlewu, <laughs> wlałem tam kurwa zwykłego szampana i piłem. No kurwa, ludzie, gdzie to jest kurwa sens i logika? Jezus. Ja powtarzam wielokrotnie i powtórzę jeszcze raz. Jeżeli mi się noga powinie, jeżeli naprawdę wypiję, nawet kurwa piwo jedno, to gwarantuję wam, że to się na jednym piwie nie skończy i gwarantuję wam, że wyląduję na własne życzenie w Choroszczy. Jeżeli ja tej obietnicy nie dotrzymam, to możecie wszyscy ode mnie kurwa wtedy odejść z kanału. Jeżeli ja takiej obietnicy nie dotrzymam, ja już mówiłem wielokrotnie, jeżeli mi się noga powinie, ja napierdalam do Choroszczy na zamknięty. I gówno mnie to obchodzi, co będą myśleć ludzie. Ja za dużo czasu poświęciłem na to, żeby zbudować swoje takie życie obecne, jakie prowadzę, żeby zmarnować to wszystko i zniweczyć, dobre słowo użyłem, bo raczej nie zniwelować, <laughs> zniweczyć jednym jakimś piwem bądź tam też kieliszkiem szampana, bo w moim przypadku tak to się mogłoby skończyć. I z jednego kieliszka szampana wyszedłby pół litra wódki później, na drugi dzień, bądź nawet i w ten sam. I ludzie, którzy nie zrozumieli tego i nie zrozumieją dalej, no to trudno, to jest wasz problem, nie mój. Ja mam czyste sumienie i jestem zadowolony z tego, że mogę 1 stycznia wstać. Fakt, że późno, bo godzinie 11, bo o tej wstałem, ale trzeźwy, bez bólu głowy, bez kaca, bez suchot w buzi, z trzeźwym umysłem i pozdrowić Was na dzisiejszym, wprawdzie nieporannym, ale no już takim popołudniowym gniocie. A wy się trzymajcie i ja lecę składać jeszcze ten film, wrzucić i składać film z robienia muli, a przede mną jeszcze przecież robienie bażantów. Pozdrawiam serdecznie, Mexicano TV.